Ostatnio byłam w Opolu, to było na Dni Opola. Iluś leci Opola, już nie pamiętam, nie chcę skłamać, ale byliśmy wtedy na koncercie świetnym zresztą, na bulwarach z D J-em Adamusem i super nas tam ludzie przyjęli, a więc teraz bardzo się cieszę, ale też od razu przyznaję, że się bardzo stresuję. Stresuję się, bo jednak jest to, jest to odpowiedzialność. No i śpiewam piosenki, tak, legendy polskiej muzyki i bardzo dużo się teraz dzieje u mnie zawodowo. A jest, mam naprawdę bardzo mało czasu, żeby się do tego przygotować i żeby to zrobić dobrze, tak żebym miała takie poczucie przed samą sobą, że zrobiłam to naprawdę dobrze. Więc no, będę się starała zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby, żeby zaśpiewać te piosenki w hołdzie dla pana Krzysztofa najlepiej, jak potrafię. I proszę trzymać kciuki, mam nadzieję, że tak się stanie. Będę śpiewała piosenkę finałową ze wszystkimi artystami, plus jeszcze dwie piosenki odrębnie, czyli będę miała dwa wyjścia. Jestem w tej chwili w fazie ustaleń wszystkich takich technicznych, czyli tonacja, forma, aranże z Tomkiem Szymusiem. I zobaczymy, no jak to, ale no, wiem, jak już, jak, jakie będą aranże, wiem, jakie są pomysły na, tej piosen- na te piosenki. Niestety nie mogę tego zdradzić, bo to jest tajemnica do momentu występu, ale mogę obiecać, że na pewno będę z prób i z takich spotkań wrzucała jakieś krótkie filmiki, więc serdecznie zapraszam na moje social media. Zagrałam w czasie pandemii, pamiętam, koncert walentynkowy z Polsatem w Operze i Filharmonii Podlaskiej w Białymstoku, więc to już będzie drugi, więc troszeczkę już jestem zahartowana, bo ten pierwszy rzeczywiście, nawet jak rozmawiałyśmy z Patrycją Markowską podczas prób do tego koncertu walentynkowego, to mówiła, że się troszeczkę stresuje, bo miała bardzo długą przerwę. A teraz już troszeczkę już ten koncert tak nam przypomniał, więc teraz mam nadzieję, że będzie już trochę bardziej z górki.